Dzień dobry Państwu, z tej strony Małgorzata Zarzycka, prosto ze Szwecji. Ja dzisiaj też łączę się po to, żeby Wam przypomnieć, że we wtorek o godzinie dziesiątej jest czterdziestominutowy webinar. Jeżeli ktoś z Was planuje ekspansję na rynek norweski albo już tam jest i prowadzi biznes z Norwegami, to ten webinar jest dla niego. Będzie między innymi o tym, jakie najczęst-, najczęstsze faux pas popełniają polscy przedsiębiorcy w rozmowach z Norwegami. Będzie w takim razie też o tym, o czym rozmawiać, a o czym nie, co jest typowo norweskie, a co jest typowo, że tak powiem, polskie, jeśli chodzi o te zachowania i żeby je umieć wyłapać, umieć je kontrolować i umieć je, że tak powiem, dostosować z naszej polskiej strony do tego norweskiego rozmówcy, jeśli już tam jesteśmy. Oraz Aleksandra Eriksen pora, podzieli się również swoimi radami, trzema złotymi radami na temat, jakich zasad przestrzegać w kulturze <laughs> biznesowej w Norwegii. Do usłyszenia. Przepraszam za ten huk.